Nareszcie jestem impostorem, siemaneczko wspólniku. Zielony jest impostorem, czekaj, co? Czerwony jest impostorem. Dlaczego? Bo na początku gry mówił S H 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 H. Zdajesz sobie sprawę, że to nawet nie jest task. To był niebieski. Niebieski nie żyje. To żółty. Przecież widziałeś, jak się skanowałem w medbayu. W takim razie biały. Ty jesteś biały. Różowy, okej. Widziałem na kamerach, jak wentujesz. Nie, nie, ja tylko czyściłem wenty, jestem niewinny. Patrz, jaki tam jest syf. Rzeczywiście. Ej, pomogę ci, okej, dobra. Haha, zabiłem go, pora uciekać. Ej, co jest? Co się stało? Nic, po prostu się za wami stęskniłem. Kurczę, dobry jest ten impostor. Dzięki.
I like it cozy.
Zaraz. Nie poradź, znajdę ci drugą mamę. Albo opiekunkę. Albo sierociniec. Albo włożę cię do okna życia. Albo nie, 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 niegrzeczne dziecko, odłóż ten nóż. Jak się nie będziesz mnie słuchać, to przyjdzie pan i cię zabierze. Shit, shit, shit. Dziecko fioletowego jest impostorem, to jasne. Mówię prawdę, ono próbowało mnie zabić. Nie, proszę nie. O, wygraliśmy.
Oh, boy.